The Mageseeker, czyli gra, w której według tytułu wcielamy się w łowcę magów, który walczy z łowcami magów? Gra, w której rozwijamy Sylasa, odblokowując kolejne czary, poznając kolejne postacie dołączające do naszego buntowniczego obozu, czy natrafiamy na znane postacie z League of Legends, takie jak Lux, Jarvan czy Shyvana, aby wreszcie robić przecier demacjański z organizacji łowców magów za pomocą łańcuchów i umiejętności bohatera. Czy Mageseeker to dobra gra? Czy ktoś, kto nie zna uniwersum, się w niej odnajdzie? Może jest to po prostu jakieś pikselowe barachło? Na to ostatnie odpowiedź brzmi definitywnie nie.
In this land, magic is as natural as the soil we walk on. But mages are not free.
Moi mili, zapraszam na recenzję gry The Mageseeker: A League of Legends Story, którą ogrywałem na P C i nieco popróbowałem na Switchu, ale jest ona dostępna również na PlayStation cztery i pięć oraz Xbox One. Grę otrzymałem od Riot Games, za co dziękuję, natomiast nie wpływa to w żaden sposób na opinie, które wyrażam w tym filmie. Kanał wspiera sklep z grami Instant Gaming. Znajdziemy tutaj masę gier na masę platform. Starsze gry, najnowsze gry, jak i do ładowania. Kupując z przypiętego linku w komentarzu lub z opisu, wspierasz lorowego świra. Dziękuję. Pomimo mojego przejścia gry na streamie, część z was pytała o materiał traktujący stricte o grze. Coś na zasadzie recenzji czy skrótu fabularnego. I sam zastanawiałem się, czy coś takiego w ogóle stworzyć. Wszak recenzji w internecie pojawiło się już kilka, nawet kilkanaście, jedne wysuwające bardzo sensowne wnioski, natomiast inne teksty traciły moje zainteresowanie, czasami nawet po pierwszym akapicie, gdy czytałem, że jako fani Riotu i League of Legends dostajemy kolejny wielki rok i wręcz usłany różami. Natomiast w żadnej recenzji nie odnalazłem odpowiedzi na nurtujące mnie pytania. Między innymi stąd dzisiejszy materiał. Najnowszą grę od Riot Forge powinniśmy traktować w mojej opinii dwojako. Jako grę oraz jako nowy sposób opowieści. Ale za moment to wszystko rozwinę. The Mageseeker: A League of Legends Story to dość wymagający R P G-owy akcyjniak stworzony przez studio Digital Sun, którego poprzednim tworem była gra Moonlighter, O podobnej szacie graficznej, aczkolwiek innych założeniach gameplayowych, tak da się między tymi grami zobaczyć pewne podobieństwa. Natomiast w Mageseekerze wcielamy się oczywiście w żądnego zemsty Sylasa, który najpierw zdewastował, a później chce uciec ze stolicy Demacii, czyli wielkiego miasta. Bohater był więziony przez piętnaście lat, stąd nie dziwne, że nie pała miłością do łowców magów i ogólnie Demacii jako takiej, stąd grę rozpoczynamy jako całkiem potężny mag, którego głównym celem jest posiekanie kogo popadnie, poza osobami podobnymi do niego pod kątem prześladowania, albo takich, którzy po prostu nie sympatyzują z łowcami magów, którzy są tutaj naszymi głównymi nemezis. Choć gra rozpoczyna się niezwykle sztampowo. Ot mamy zakon i głównego złego, przewodniczącego Eldreda, którego mamy zgładzić, tak w trakcie opowieści poznajemy kolejnych niemilców, w tym Hezbetha, czyli gościa, który prowadzi potworne eksperymenty na magach, jak i Wisterię, która była przyjaciółką Sylasa z młodszych lat i która została w zakonie łowców magów. I jeżeli jesteśmy w temacie antagonistów i antagonistek, to Wisteria wypadła na pewno najlepiej. Spotykamy ją na swojej drodze kilkukrotnie i za każdym razem walka jest przednia. Gra jest osadzona chwilę po wydarzeniach z komiksu, który pojawił się kilka lat temu dotyczącego Lux, a przed wyruszeniem bohatera do Freljordu i powrocie w Cinematic Warriors. Jako że jednym z celów gry jest opowiedzenie pewnej historii, jest to tytuł stuprocentowo liniowy. Nie napotkamy tutaj żadnego wyboru, nie dostaniemy żadnego rozgałęzienia historii, natomiast co nie oznacza, że gra jest nieciekawa. Natomiast tutaj dochodzimy do takiego pewnego rozgałęzienia tej recenzji. W mojej opinii grę powinno się rozpatrywać i recenzować w zasadzie na dwa sposoby. Jako oddzielną grę i jako produkt, który jest częścią uniwersum League of Legends. Rozgrywka w Łowcy Magów polującego na łowców magów jest bardzo soczysta. Przemierzamy kolejne lokacje, walcząc ułańcuchowionym bohaterem, wyprowadzając kolejne komba, kradnąc czary oponentów, czy rozwijając swoją postać, odblokowując kolejne zaklęcia. Tutaj najważniejszym elementem rozgrywki będzie oczywiście walka, która jest nadzwyczaj udana w mojej opinii. Czuć, że jest to ten ligolegendowy Sylas, przynajmniej pod kątem umiejętności. Wyprowadzane przez niego ciosy są świetnym nawiązaniem do tego, jak walczy w grze i jakie ma umiejętności. Kradnąc skille przeciwników słychać jego charakterystyczny śmiech, czy mamy nawet specjalny tryb nieskrępowany, pozwalający nam używać potężnych umiejętności wcześniej napotkanych bossów, na przykład ulti Jarvana czy Garena. Czuć, że rozgrywkę przemyślano. Walka jest niezwykle satysfakcjonująca i oparta mocno na elementach zręcznościowych, natomiast mam tutaj jedno takie małe ale. Czasami czułem się nie jak Sylas z ciężkimi łańcuchami, a Peter Parker wypuszczający z rąk lekką sieć. Natomiast mimo wszystko muszę przyznać, że umiejscowienie Sylasa jako bohatera takiej gry sprawdziło się bardzo dobrze. Elementy zręcznościowe z wykorzystaniem łańcuchów jak najbardziej się sprawdzają. Walka jest bardzo mięsista i czujemy satysfakcję po każdym wygranym starciu. Pomimo że nasz bohater nie zdobywa punktów doświadczenia i nie wbija poziomów, czuć progresję przy odblokowywaniu kolejnych czarów, czy zwiększając swoje statystyki. Pod tym kątem tempo gry również jest bardzo dobre. Co jakiś czas dostajemy a to nowy czar, a to ulepszenie mikstury, a to nowego maga w kryjówce, pozwalającego nam na progres w innym zakresie. Ogólnie rzecz biorąc, tempo rozgrywki zostało bardzo dobrze przemyślane. Sama kryjówka magów, czyli nasza baza wypadowa, to miejsce bardzo klimatyczne, a przede wszystkim daje wrażenie żywego. Uwolnieni przez nas magowie będą chcieli realizować własne cele, często pytając, czy mogą gdzieś się wybrać. Nieraz nasi towarzysze wybierają się z nami, przez co mamy poczucie, że nie jesteśmy osamotnieni w walce z zakonem łowców magów, co szczególnie widać pod koniec gry. W samym obozie magowie też ćwiczą, jest tam szpital, gdzie leżą ranni. Ogólnie czuć, że jest to miejsce żywe. Jeszcze napomknę tylko w temacie odblokowywania rzeczy takich jak czary czy ulepszenia statystyk. Nie musimy iść na kompromis. Zaopatrzenia starcza tyle, aby pod koniec rozgrywki biegać Sylasem na full buildzie. Oczywiście musimy robić wszystkie zadania poboczne. W grze zrezygnowano z ekwipunku, przez co Sylas będzie przez całą grę biegał gołą klatą i bez butów, ale z racji tego, że jest to taka prezentacja też jego symbolu poprzedniego zniewolenia i takiego buntu, powiedzmy, przeciwko Demacji, projektanci zdecydowali się takim go zostawić. Podsumowując, w temacie walki i rozwoju postaci, przygotowano to wszystko bardzo dobrze, kolejne przemierzane lokacje mają klimat, aczkolwiek mam tutaj takie dwa małe ale. Po pierwsze, miałem wrażenie, że już wyprowadzonego autoataku nie da się anulować, co przy bardziej intensywnych starciach może stanowić pewną niedogodność, aczkolwiek rozumiem, że jest to po prostu kwestia mechaniczna. I tutaj jest to po prostu moje widzimisię. Druga rzecz to pomimo faktu, że miejscówki są bardzo klimatyczne, mam wrażenie, że przygotowano ich trochę za mało. Na przykład kilkukrotnie odwiedzamy stolicę Demacji i nie da się nie mieć wrażenia, że nikt tam jej w sumie chyba nie pilnuje, że od tak możemy sobie tam kilkukrotnie wejść. Na swojej drodze wykonamy kilkanaście misji głównych i kilka pobocznych. Spotkamy kilka postaci występujących w samym League of Legends, jak również spotkamy takie, których nigdy nawet w uniwersum nie było. W naszym obozie przywódczynią będzie Leilani, czarotwórczyni o bardzo dobrym sercu, którą z miejsca polubimy, ponieważ jest bardzo sympatyczna i ciepła.
Do tego poznamy waleczną i charyzmatyczną Jobs, która moim zdaniem była najlepszą z tych postaci, czy chcącego uwolnić swojego brata chłopaka imieniem Rukko. Pojawia się tutaj wiele wspominek z kanonu. Czy głównym złym jest na przykład Eldred, postać znana z kanonu i karcianki Legends of Runeterra, jako głównodowodzący łowcami magów. By dobrze się bawić i chłonąć Mageseekera, nie trzeba dokładnie znać uniwersum, bo gra jest tak przygotowana, że nie trzeba znać go w ogóle, wprowadzenie wyjaśnia wszystko, a wszystkich potrzebnych informacji dowiadujemy się w grze z notatek czy z dialogów. Ktoś, kto nie wie, że w Demacji jest elitarne wojsko liczące około dwóch tysięcy wojowników, będzie bawił się tak samo dobrze jak gracz ligi. Choć trzeba przyznać, że satysfakcja z odkrywania lorowych smaczków jest wręcz przeogromna. Morgana zrzuca na nas lorową bombę, pojawia się wspomnienie o Czarnej Róży, o Darkinach, czy o okropnościach łowców magów. Wszystko to będzie świetne dla fanów świata League of Legends. Na koniec zostawiłem muzykę. Jezusie miłosierny, czy możemy uznać, że gry Riotu to przykrywka pod robienie genialnej i fantastycznej muzyki? Lwia część muzycznych tworów Riotu jest bardzo dobra. A tutaj muzyka tworzy niezapomniany klimat, zarówno przy eksploracji, czy przy gaworzeniu z innymi magami. A przy bossach to... Mój Boże, przy bossach muzyka zasługuje na ocenę siedemnaście na dziesięć. I powiem tak, nie jestem ogromnym fanem pixelartów, ale jednocześnie nie uważam, że grafika jest rzeczą najważniejszą w grach, aby się dobrze bawić. Osobiście uważam, że tak świetna ścieżka dźwiękowa działa tak bardzo na wyobraźnię, że nawet jeżeli ktoś pikselowej grafiki nie lubi, to może to nie mieć większego znaczenia, ponieważ będziemy mieli tyle pozytywnych bodźców ze strony audio, że głowa mała. Gra nie jest jednak pozbawiona wad, choć te są raczej mniejsze niż większe. Jeżeli chodzi o błędy, to tych praktycznie nie uświadczymy. Na nieco ponad szesnaście godzin obcowania z tytułem, a będę z nim obcował jeszcze więcej, ponieważ chcę go przejść na najwyższym poziomie trudności, to na te szesnaście godzin nie spotkałem praktycznie żadnego błędu. Ot trafiłem w sumie na jeden, gdzie nie dało się pokonać jednego z przeciwników, ale był to pomniejszy stworek, którego na szczęście mogłem zwyczajnie ominąć. Gra jest stabilna, nie wyłącza się, wszystko jest jak najbardziej ok. Natomiast jeżeli chcemy porozmawiać o tym, co w grze nie pykło, to jest tego trochę rzeczywiście, aczkolwiek do lorowych problemów przejdziemy na końcu i nie są to błędy, które jakoś wyjątkowo strasznie tą produkcję niszczą. Wspominałem już o tym otwartym dla wszystkich wielkim mieście Demacji. Ja wiem, że jest w grze wytłumaczone, że podróżujemy kanałami, więc tak jakbyśmy się przekradali tak naprawdę do stolicy, ale kiedy robimy to po raz trzeci, to to tłumaczenie trochę zaczyna być dziwne. W sensie no to jest trochę tak, jakby władze Demacji w ogóle nie ogarniały, co się dzieje. Natomiast przede wszystkim mamy dostępne dwa typy misji pobocznych, mające swoje własne wątki.
Jedna z nich dotyczy tworzenia kolosa przeciwko zbuntowanym magom i jest to wątek bardzo ciekawy. Natomiast niestety jest to jedno z najgorszych zakończeń wątkowych, jakie widziałem, gdzie w zasadzie nie walczymy ani z twórcą tego kolosa, ani nawet z nim albo jego częścią, ani z żadnym nowym bossem, a dwoma bossami, których poznaliśmy już gdzieś na początku gry. Jakby nie było pomysłu czy chęci jakiegoś lepszego rozwiązania. Wręcz chciałbym rzucić hasłem, że tak jakby zabrakło budżetu. Na pewno również problematyczne jest obcowanie z dialogami. W tej sytuacji dobrze, że przez dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu pod tym kątem gra jest niema, bo sporo interakcji jest napisana, powiedziałbym, że wręcz dziecinnie. Znaczy, nie jest to poziom kreacji dziecinnej fabuły jak w evencie Star Guardian z zeszłego roku, natomiast w Mageseekerze nie wiem, czy wynika to z określenia PEGI na dwanaście plus, ale miejscami miałem wrażenie, że postacie nie szanują swojej własnej inteligencji. Polskie tłumaczenie jest miejscami bardzo średniej jakości. Czasem coś zostanie źle przetłumaczone, niektóre zwroty są strasznie nadużywane, natomiast co zraziło mnie najbardziej, to w jednej z ważniejszych notatek w grze, będącej mini-teaserem nadchodzącej Naafiri, czyli jednej z rasy Darkinów, gdzie zapomniano przetłumaczyć jednej bardzo istotnej linijki. Zatem tak, czy w mojej ocenie gra jest dobra i czy mogę ją polecić? Jeżeli lubicie Sylasa, Demację czy uniwersum League of Legends, jak najbardziej tak. Odnajdziecie się tutaj bardzo dobrze, wyszukując kolejne smaczki i poznając kolejne postacie, które znacie lub nie. Jeżeli lubicie wyzwania, to gra na najwyższym poziomie trudności, czyli Królobójcy, jest na pewno wyzwaniem. Niedawno zacząłem drugie przejście gry właśnie na tym poziomie i walka jest o wiele bardziej satysfakcjonująca, oczywiście kiedy uda nam się wygrać starcie. Jeżeli lubicie pikselową grafikę, to jeszcze bardziej polecam, choć ja w takie produkcje nie gram, to tutaj bawiłem się świetnie. Jeżeli z kolei w ogóle nie wiecie, czym jest League of Legends, nie znacie uniwersum i tak dalej, to znajomość fabuły nie jest wymagana, aczkolwiek bez niej pominiecie bardzo dużo smaczków. I trzeba przyznać, że wszystko to jako całość wyszło bardzo dobrze. Co prawda osobiście uważam, że cena stu trzydziestu pięciu złotych jest trochę za duża, ale pewnie za moment będą jakieś promocje. Natomiast jako fan świata League of Legends mogę powiedzieć, że nie będą to źle wydane pieniądze. Natomiast, tak jak wspominałem, grę trzeba rozważyć jeszcze na drugi sposób. Fani uniwersum Runeterry wiedzą, że od pewnego czasu Riot chce zmienić podejście do opowiadania historii i kreowania swojego uniwersum. Stąd pojawia się mniej mniejszych bądź większych opowiadań, a firma eksperymentuje. Riot doszło do oczywistego wniosku, że League of Legends jako gra nie jest idealnym nośnikiem fabuły, choć da się to oczywiście robić, w niektórych grach jest to po prostu prostsze. Natomiast jak sama nazwa gry The Mageseeker A League of Legends Story wskazuje, że jest to właśnie iteracja opowiedzenia pewnej historii, pewnej opowieści, inaczej niż miało to miejsce dotychczas.
I jest to historia ważna, wręcz dziejąca się w jednym z najważniejszych i najciekawszych momentów we współczesnej runeterańskiej historii. Czy gra opowiada dobrą i spójną wewnętrznie historię? Tak. Natomiast czy gra opowiada spójną zewnętrznie z uniwersum historię? No tutaj niestety nie do końca. Jeżeli planujecie sami w grę zagrać, od tego miejsca będzie sporo spoilerów, przed którymi chciałbym was przestrzec. Natomiast ciężko jest rozmawiać o lore, nie spoilerując fabuły. The Mageseeker co do zasady jest świetną grą dla fanów uniwersum. Kontynuacja wątku Lux, która dojrzewa, że tak powiem. Niezgoda Shyvany z działaniami Jarvana. W ogóle Shyvana wreszcie się obudziła. Do tego Jarvan, który ma inne podejście w komiksie, a na przestrzeni gry się zmienia. Powolna akceptacja swojej siostry przez Garena i ogólnie magów, czy wreszcie udział Morgany, który wypadł nadzwyczaj dobrze. Wszystko to jest poprowadzone świetnie. Wpisuje się w te postacie i w ich przeszłe, jak i przyszłe działania. Wzmianki, które znajdujemy o Darkinach, o demonach takich jak Evelynn, Fiddlesticks, czy w jednej misji natrafiamy nawet na Nocturna. Wszystko to jest ok. Dla fana uniwersum jest to wręcz uczta. Powiem więcej. Najlepszym wątkiem moim zdaniem jest pokazanie okrucieństwa łowców magów, jak traktują i postępują z nimi, zmieniając ich w bezmyślne i przerażające potwory, torturując ich i jednocześnie sami wykorzystywali do tego magię. Czyli hipokryzja i tortury. Ten wątek w uniwersum League of Legends już się pojawiał, natomiast tutaj został genialnie rozwinięty. Łowcy Magów to nie jest organizacja, do której będziemy pałać miłością i pomimo tego, że na początku nie zgadzamy się z Sylasem, przynajmniej ja tak miałem, to nie będziemy się zgadzać bardziej z łowcami magów. I sam mrok i okrucieństwa tej organizacji bardzo mocno są widoczne. Na przykład gdy często napotykamy użytkowników magicznych, którzy zwyczajnie nie chcieli do nas dołączyć, zwyczajnie ze strachu. Nie wszędzie wypada to bardzo dobrze. Jest to wręcz kuriozalne, że wątek głównego bohatera, czyli Sylasa, patrząc przez pryzmat kanonu, został poprowadzony, nie powiem, że najgorzej, ale powiem, że dość średnio i mało logicznie. Gra zakończyła się, i tutaj kolejny raz przestrzegam w razie czego przed spoilerami, wystosowaniem dekretu przez nikogo innego jak króla już Jarvana czwartego, który miał na celu zaprzestanie prześladowania magów, utworzenia dla nich specjalnego miasta będącego azylem i ustanowienie czynów antymagicznych za wręcz zdradę. I przeżywamy tutaj zjawisko, które na potrzeby dzisiejszego filmu nazwałbym dysonansem sylasowym. Oto mamy bohatera pochłoniętego zemstą i to jest jego główna motywacja. Natomiast zmienia się w trakcie gry i ta zmiana wewnątrz gry jest jak najbardziej przekonująca. Przechodzi przemianę, zdobywając przyjaciół i sojuszników. Otrzymał nawet błogosławieństwo Morgany, gdyż się po prostu zmienił, bez tego by go nie otrzymał. Natomiast co później robi bohater po wydarzeniach z gry?
Wybiera się do Freljordu w poszukiwaniu potężnej mocy, by później wrócić i znów walczyć z Demacją. I teraz nie wiadomo w sumie dlaczego. Patrząc przez pryzmat kreacji fabuły w Mageseekerze, w tej sytuacji jego podróż do Zimowej Krainy nie ma jakiegokolwiek sensu. Został przywódcą i z gry wynika, jakoby miał zająć się młodą czarodziejką Rain. I przede wszystkim przestał myśleć o zemście. Przestał myśleć w kategorii ja, a zaczął myśleć w kategorii jako my, czyli magowie, co w grze było kilkukrotnie podkreślone. Więc jako przywódca i gość, który chce pomóc społeczności magów, według kanonu wybiera sobie grupę zaufanych gości, możliwe nawet, że z tego obozu, no bo skąd indziej, wyrusza do Freljordu, gdzie wszyscy po drodze giną, by Sylas mógł zdobyć starożytną magię, która mu się w sumie przyśniła, i on sam wraca, by później walczyć dalej z Demacją, pomimo sukcesu jego rebelii. Oczywiście można to naprawić i w tym segmencie filmu, traktując Mageseekera jako nie tylko grę, a fragment uniwersum, to Rioterzy wręcz powinni tutaj się wypowiedzieć i powinny pojawić się kolejne segmenty fabuły, gdyż wszystko, co było związane dotychczas z Freljord Sylasem, aktualnie ma dość znikomy sens. Powinno pojawić się jakieś wyjaśnienie, opowiadanie czy coś w ten deseń, tłumaczące na przykład, nie wiem, że szlacheckie rody demacjańskie, pomimo dekretu Jarvanowskiego, na przykład nie zgadzają się z nim i chcą go odsunąć od władzy, albo podziemie łowców magów nie uznaje Jarvana jako króla i przez ten dekret mają nadal ogromne zaplecze i dalej pomimo wszystkiego walczą z magami. I te walki tak przybierają na sile, że wszyscy magowie udali się do azylu wraz z poplecznikami Sylasa, a najsilniejsi z nich udali się z nim do Freljordu, a potem bohater wraca. No i wtedy generalnie Sylas we Freljordzie miałby sens, ale Warriorsy już nie miałyby sensu. Co do zasady w grze dogadali się z Lux, no chyba że ten powróciłby do stanu, że mamy Sylasa, który opiera się na zemście. Ale wiemy, że się zmienił, więc nie jestem pewien, jak to do końca wytłumaczyć. No chyba że na przykład ktoś atakuje i morduje magów, zabija na przykład jego przyjaciół, Rain, przez co bohater wraca do oryginalnego pomysłu zniszczenia demacjańskiego porządku. Natomiast wypadałoby to wszystko rozwinąć. Innymi słowy, uważam, że zakończenie jest zbyt słodko dobre na to, co ma wydarzyć się później i wymaga rozszerzenia. Osobiście myślałem również, że gra rozwiąże pewne trapiące wątki lorową społeczność. Nie zrozumcie mnie źle, bo tutaj troszeczkę wylałem swoich żalów, jeżeli chodzi o Sylasa. Nadal uważam, że ta gra jest bardzo dobra. I sporo rzeczy było tutaj świetnych, wręcz genialnych. Natomiast przyznam się szczerze, że nieco brakowało mi Sony i jej odnalezienia się w tym wszystkim.
Brakowało mi Poppy na przykład, która znałaby Jobs. Co robiła na przykład Fiora? Natomiast dwie najważniejsze rzeczy. Czy Xin jest na jakichś wakacjach? Król, którego poprzysiągł bronić, został zabity. A ten nawet nie pojawia się w grze obok postaci walczących z magami? I gdzie jest Galio? To nie tak, że nagle w stolicy Demacji pojawialiśmy się kilkukrotnie używając ton magii, zresztą nie tylko my. Szczerze mówiąc, myślałem, że zobaczymy go w obozie Lux. Z tego co wiem, nie stoi on bezpośrednio w wielkim mieście Demacji. Przyznaję, że w grze z magami i łowcami magów, gdzie Petrucyt jest dość istotnym materiałem, trochę mi demacjańskiego kolosa brakowało. Da się to wszystko scalić i połączyć w sensowną całość, oczywiście. Lecz przed Riotem, aby to zrobić, jeszcze trochę pracy, która mam nadzieję będzie wykonana. Niemniej, mimo wspomnianych fabularnych problemów, uważam, że gra jest naprawdę godna polecenia i warta zagrania. Znajdziemy tutaj masę smaczków związanych z wieloma postaciami z League of Legends i granie w The Mageseekera na streamie przyniosło mi naprawdę sporo frajdy. Stąd mogę z czystym sumieniem pogratulować dobrej produkcji pod kątem gameplayowym. Dziękuję moi mili za obejrzenie materiału do końca, żegnam się z wami, trzymajcie się i do następnych materiałów. Cześć!